Dzień dobry. Dzisiaj odpowiedź na pytanie, które pojawiło się pod moim dość starym materiałem dotyczącym diamentów syntetycznych, ich rozpoznawania w biżuterii. Pytanie miało mniej więcej taki sens, czy diamenty syntetyczne mają wszystkie właściwości fizyczne takie same jak diamenty naturalne. Oczywiście nie mają. Różnica w właściwościach fizycznych pozwala na identyfikację diamentów naturalnych i diamentów syntetycznych jako dwóch odrębnych grup. Tam, gdzie do mediów głównego nurtu dorwali się ludzie, którzy zajmowali się promocją diamentów syntetycznych jako najwspanialszego możliwego wyrobu, oni rzeczywiście używali takiego argumentu, że diamentu naturalnego nie da się odróżnić od diamentu syntetycznego i odwrotnie, że wszystkie właściwości fizyczne są takie same, co jest bzdurą. Podstawowe właściwości fizyczne rzeczywiście są takie same, czyli on ma taką samą refrakcję, taką samą gęstość, taką samą dyspersję. Czyli właściwie wszystkie te rzeczy, które makroskopowo obserwujemy i które są istotne z punktu widzenia tworzenia biżuterii, są dokładnie takie same. Ale właściwości fizyczne na tym się nie kończą i te różnice w właściwościach fizycznych powodują, że możemy je sobie bardzo łatwo, oczywiście przy pomocy specjalnych narzędzi, bardzo łatwo rozdzielać i bardzo łatwo identyfikować. Jedynym kamieniem, który zasadniczo nie pozwala na identyfikację ich odmian naturalnych od odmian syntetycznych, to jest kwarc. Po prostu synteza kwarcu zachodzi w takich warunkach, w warunkach tak zbliżonych do syntezy kwarców naturalnej, zachodzącej w przyrodzie, że zasadniczo mogą się zdarzyć kamienie, co do których nie można powiedzieć, czy one są naturalne, czy syntetyczne. I to jest taki jedyny wyjątek, przy czym z reguły jest tak, że jeżeli dostaniemy jakąś dużą ilość kamieni, powiedzmy ametystu, i to jest pomieszany ametyst naturalny z syntetycznym, to wtedy z reguły gemolog jest w stanie go rozdzielić na trzy grupy. Pierwsza grupa to są kamienie naturalne, druga kamienie syntetyczne i trzecia kamienie nie wiadomo jakie. Przy czym dałoby się te kamienie sprawdzać pewnymi metodami, przy czym cena wykonania tych badań znacznie przewyższa wartość tych kamieni. Dlatego nie opłaca się tego w ogóle robić. Dlatego dzieli się to w ten sposób, że Dzieli się zawsze na trzy części kwarc. Natomiast jeżeli chodzi o diamenty, nie ma najmniejszego problemu. Jeżeli dysponujemy odpowiednimi urządzeniami, to można sobie te kamienie rozdzielić. I teraz tak, jakie właściwości fizyczne różnią diament naturalny od diamentu syntetycznego? Na przykład anomalna dwójłomność. Diament krystalizuje w układzie regularnym. Oznacza to, że posiada nieskończenie wiele osi optycznych i nie ma żadnego wyróżnionego w przestrzeni kierunku. I jeżeli tego rodzaju ciało, czyli takie ciało nazywamy izotropowym, jeżeli tego rodzaju ciało izotropowe poddamy działaniu jakiejś siły, to wtedy ono stanie się dwójłomne w kierunku działania tej siły. Kierunek działania tej siły będzie tym kierunkiem wyróżnionym. I teraz tak, jeżeli chodzi o diamenty naturalne, jeżeli oglądamy sobie diamenty naturalne w świetle spolaryzowanym, to okazuje się, że one posiadają tą anomalną dwójłomność, przy czym jest ona bardzo charakterystyczna dla tych diamentów. Jest ona niewielka i bardzo charakterystyczna. Jeżeli będziemy w świetle spolaryzowanym oglądać diamenty syntetyczne wykonane metodą HPHT, to one są całkowicie izotropowe. One nie mają anomalnej dwójłomności w ogóle i to je rozróżnia od diamentów naturalnych. Jeżeli mamy diamenty CVD, no to one mają bardzo dużą ilość defektów sieciowych, czy deformacji sieciowych, które zniekształcają tą sieć i sprawiają, że w świetle spolaryzowanym widzimy na powierzchni tego diamentu coś, co przypomina trochę plaster miodu różnokolorowy. Taki, czy właściwie takie kolumny może, plaster miodu, taki kolumnowy obraz. To jest bardzo charakterystyczne. Jeżeli ktoś raz to zobaczy, to już wtedy zawsze będzie wiedział, o co chodzi. I przy pomocy bardzo prostego narzędzia, czyli polaryskopu, można diamenty naturalne rozróżniać od diamentów syntetycznych, albo w każdym razie znowu dzielić na te, które na pewno są naturalne i na te, które należy sprawdzać innymi metodami. Kolejną rzeczą jest już budowa mikro, czyli domieszki, które znajdują się w atomach, które wzrastały w warunkach naturalnych, są inne i inaczej rozmieszczone w obrębie sieci niż pewne domieszki pewnych pierwiastków, które znajdują się wewnątrz diamentów syntetycznych. Przy czym istnieje zróżnicowanie pomiędzy diamenty syntetyczne produkowane metodą HPHT i diamenty syntetyczne produkowane metodą CVD. Wpływ tych domieszek makroskopowo na diament jest taki, że diamenty uzyskują właściwość, która nazywa się fluorescencją oraz fosforescencją. No i teraz tak, diamenty naturalne mogą posiadać fluorescencję niebieską lub żółtą. Diamenty otrzymane z HPHT posiadają zieloną lub taką zielonawo-niebieską, a pomarańczową i czerwoną co do zasady posiadają diamenty wyprodukowane metodą CVD. To jest również metoda, która pozwala nam ładnie różnicować diamenty naturalne i syntetyczne. No i fosforescencja, co do zasady diamenty produkowane metodą HPHT posiadają bardzo silną fosforescencję, która nie znika po bardzo długim czasie. No i kolejna sprawa to jest już budowa mikro. Domieszki wbudowane w sieć krystaliczną będą powodowały zmiany pewnych charakterystycznych właściwości fizycznych, które taki układ posiada. Dokładniej chodzi o moment pędu w przypadku dwóch atomów, które będą rotować względem siebie. Oczywiście w obrębie sieci to nie jest pełna rotacja, tylko to jest rotacja częściowa, ale można te parametry obserwować. Oraz domieszki te będą powodowały zmianę częstości drgań własnych grup atomowych, ze względu na to, że mają inną masę niż masa atomów węgla w sieci krystalicznej oraz długość wiązań tutaj jest troszkę inna i w związku z tym te częstotliwości drgań się zmieniają. Żeby badać rotację grup atomowych w obrębie sieci krystalicznej, musimy zastosować spektrometrię w podczerwieni. To jest metoda, która pozwala wyznaczyć te charakterystyczne wielkości. I pasma, które obserwujemy sobie na krzywej pomiarowej, odpowiadają odpowiedniej częstości rezonansowej wynikającej tam z długości fal, które są pochłaniane lub przepuszczane przez sieć krystaliczną. Jeżeli chcemy badać częstość drgań własnych, to musimy się odwołać do takiej kombinowanej metody pomiarowej, to jest spektrometria ramanowska razem z fotoluminescencją, czyli to jest taki jakby Raman z rozszerzonym obszarem pomiarowym aż do 5000 cm do minus pierwszej. I w obrębie krzywych pomiarowych będziemy obserwować charakterystyczne drgania, które występują w sieci krystalicznej i na tej podstawie możemy rozpoznawać te domieszki, które mogą się pojawić w sieci krystalicznej w wyniku prowadzonego przez człowieka procesu syntezy. Dlatego no, wszelkie jakieś takie twierdzenia marketingowe, głupawe, z reguły twierdzenia marketingowe z reguły są głupawe i należy je tak traktować. Nie ma to odniesienia do rzeczywistej nauki. To, że złotnik czy jubiler, który dostaje diament do oprawy i on nie ma żadnych dokumentów, on nie jest w stanie powiedzieć, czy to jest kamień naturalny, czy nie. To, że gemolog, który wie, co zrobić, żeby to sprawdzić, ale nie ma odpowiednich narzędzi, jest bezradny, też nie jest w stanie powiedzieć nic rzetelnie na temat tego kamienia. To też jest fakt, ale jeżeli pójdziecie do osoby, która jest kompetentna i posiada odpowiednie narzędzia, to ona po wykonaniu kilku prostych badań będzie w stanie Wam odpowiedzieć na pytanie, czy diament jest naturalny, czy diament jest syntetyczny, czy jest to diament naturalny z naniesioną na niego warstwą diamentu syntetycznego, bo tego rodzaju hybrydowe obiekty też się wykonuje i umieszcza je w biżuterii. Robi się po to, żeby poprawiać barwę diamentów żółtych. Jeżeli na diament o żółtej barwie, dość nieatrakcyjnej, wskazującej na niską jakość tego kamienia, nałoży się na jego taflę warstwę diamentu syntetycznego, która będzie miała barwę niebieską, no to wtedy wypadkowo niebieskie z żółtym nam się tutaj wykasuje, będziemy widzieć diament pozornie biały. No i wtedy jest szansa, że ktoś, kto właśnie się nie zna, kto nie ma odpowiedniego sprzętu, może zapłacić więcej za taki kamień. To tego rodzaju oszustwa się zdarzały dość często na rynku swego czasu. I no, ludzie się nabierali, wydawali niepotrzebnie pieniądze na tego rodzaju kamienie. Co do diamentów syntetycznych i diamentów naturalnych, to dużo się teraz na rynku zmieni, mam nadzieję. Przynajmniej wszystko wskazuje na to, że największy gracz na rynku, czyli firma De Beers, wprowadza gigantyczne zmiany. To znaczy, po pierwsze, przeznaczyła 20 milionów dolarów, 20 milionów dolarów na promocję diamentów naturalnych w okresie przedświątecznym, czyli to się będzie zaczynało w listopadzie, ta promocja, i ona zostanie pociągnięta do świąt.
Oczywiście oprócz tego jeszcze Natural Diamond Council również cały czas prowadzi kampanię marketingową na zachodzie, jeżeli chodzi o diamenty naturalne, promującą diamenty naturalne, więc to zapewne razem ich połączone siły sprawią, że troszeczkę to postrzeganie diamentu naturalnego będzie lepsze na rynku. I no jeszcze jedna sprawa bardzo ważna moim zdaniem. De Beers wycofuje się z produkcji pierścionków zaręczynowych w obrębie marki Lightbox. No jest to krok w dobrą stronę, ponieważ, tak jak mówiłem wcześniej, feminizm doprowadził do tego, że mężczyźni nie mają ochoty inwestować w kobiety. Jeżeli mają możliwość kupienia tanich kamieni, no to kupują tanie kamienie i do pierścionków zaręczynowych, no bo to małżeństwo wiadomo tylko na chwilkę. No i w związku z tym, jeżeli firmy wycofają się z promocji i ze sprzedaży tego rodzaju obiektów, czyli pierścionków zaręczynowych z diamentami syntetycznymi, to założenie jest takie, że jednak klienci zwrócą się do diamentów naturalnych. Zobaczymy, co z tego będzie, bo oczywiście Lightbox jest wielką marką, ale wcale nie jedyną i może się okazać, że po prostu klienci, nie mogąc kupić wyrobów De Beers z diamentami syntetycznymi, będą takie wyroby zamawiać w innych firmach i tam je kupować. Jak będzie, czas pokaże. W każdym bądź razie w sytuacji, w której największy gracz na rynku zaczyna promować diamenty syntetyczne jako alternatywę dla kamieni syntetycznych i sztucznych typu cyrkonia, typu szkło czy inne, no to miejmy nadzieję, że ta jego promocja spowoduje zmianę postrzegania kamieni syntetycznych i kamieni naturalnych u detalicznych uczestników rynku.